To jest wszystko moje subiektywne odczucie, tak? No bo też miałem taką, a nie inną sytuację, byłem w takim, a nie innym miejscu, że też wiedziałem, że nawet jeżeli gdzieś tam finansowo coś się w przyszłości może nie udać, no to mam też ludzi, którzy mogą mnie w tym wszystkim wesprzeć, jakby co pomóc, uratować.
No, takie ma być.
No ale też właśnie bardzo też myślałem o tym, że to jest ten Bóg i że jakoś sobie zawsze poradzę z nim. No i pojawił się ten pokój i mówię, dobra, wchodzę. Dzień dobry.
No dzień dobry. Cześć Kacper.
Cześć Natalia. Znowu siedzimy tutaj razem. Już jakiś czas tego nie widzieliście.
Tak, już, ja już po dobrej stronie. <laughs> Ja już po dobrej stronie, tak.
A ty po dobrej stronie, sto, stronie, a ja cały czas byłem po dobrej. No w każdym razie, to jest piąty odcinek serii dotyczącej podejmowania decyzji, którą prowadziliśmy z ojcem Grzegorzem Lojtkiem i chcieliśmy w tym ostatnim odcinku zrobić chyba takie krótkie podsumowanie.
No ja myślę, że to nie jest jeszcze ostatni odcinek, to jest taki przecinek. <laughs> To nie jest, jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.
Tak, tak. Dajemy sobie jeszcze taką furtkę, że to się może przedłużyć.
Tak. No i chcemy trochę porozmawiać w kontekście naszego życia. To jak patrzymy na to, co nas poruszyło w trakcie tej serii.
Hmm.
Dawajcie też znać w komentarzach, co was poruszyło.
Tak. Więc tyle. Usłyszycie takie praktyczne aspekty podejmowania decyzji w naszym życiu, chociażby nawet nasze osobiste świadectwa, więc zapraszamy.
Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
Wysłuchasz tu też rozmowy, w których razem z naszymi gośćmi szukamy odpowiedzi na trudne pytania dotyczące wiary i Kościoła. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie. Przyznam szczerze, że trochę nie wiem, jak zacząć podsumowanie tej serii, no bo wiecie, um, jesteśmy tak na świeżo z tym całym materiałem, z tą całą wiedzą, którą mogliśmy zdobyć no, od, od, od ojca Grzegorza.
Dużo tych, dużo tego, no.
I czy, no, są rzeczy, które nas poruszyły i może po prostu zaczniemy od tego.
Mhm, mhm.
Bardziej tutaj chodzi o takie jakieś nasze świadectwo. No nie wiem, ja, ja na przykład dzięki temu, co usłyszałem, zacząłem, mogę zacząć jakoś trochę patrzeć na, na, na swoje nie tylko obecne decyzje, ale też te, które podejmowałem do tej pory.
Mm, mhm.
I, i myślę, że jakbym miał tę wiedzę, którą zdobyłem, to pewnie ten proces rozeznawania byłby trochę inny.
No taki, ja myślę, że taki bardziej świadomy, nie? W sensie, że w tej serii dostaliśmy trochę takiej ym, dawkę praktycznych wskazówek albo jakichś schematów, y, jakichś scenariuszów, według których możemy iść, kiedy mamy do podjęcia jakąś decyzję.
Hmm.
I, yy, no i teraz wiemy, z czego korzystać, bo tak to wcześniej to ja też czuję, że tak trochę na czuję szłam, nie?
Mm, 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 mm.
No.
Tak i Ja tak patrząc po sobie i po jakimś takim ostatnim czasie mojego życia, bo mam wrażenie, że dużo było decyzji takich ważnych do podjęcia, bardzo ważnych, czy to przeprowadzka, czy to wejście w, w nową relację, czy no nawet już tak uzewnętrzniając się zaręczyny. To, to naprawdę były takie turbo ważne decyzje w życiu, ale no wcześniej też takie, takie miewałem, no bo rozeznawałem swoje powołanie. Miałem w swoim życiu taki czas, że nawet myślałem, czy w przyszłości małżeństwo, czy może jednak na przykład kapłaństwo. I, i, i miałem takie historie, że byłem i w seminarium, na jakichś spotkaniach, takich dniach skupienia. Raz byłem w ogóle u Franciszkanów jednego dnia i dużo było takich decyzji. To nawet nie chodzi teraz o to, żeby to streszczać, opowiadać o tym, bo to jest, to jest zupełnie gdzieś tam inny temat. Tylko ja tak teraz patrzę na te decyzje i myślę o tym, co je warunkowało, co pomagało mi jakoś te decyzje podjąć. I jedno kluczowe słowo, które mi już przychodziło w trakcie w ogóle prowadzenia rozmowy z ojcem Grzegorzem, to pokój.
Mm, mhm.
I o tym wspominaliśmy.
I też opowiadałeś w, w odcinkach nieraz, że, że pokój jest czymś takim, co, co ci pomaga znaleźć ten balans, nie?
Tak, na pewno. Zdecydowanie. I myślę, że w tych kluczowych momentach tak właśnie było, że były takie decyzje i właśnie tutaj też to, co, to, co mieliśmy w poprzednim odcinku, te pory podejmowania decyzji.
To jest w ogóle jakiś kosmos.
<laughs> Tak, no, musieliśmy sobie parę razy to gdzieś usiąść do tego i powtórzyć i zrozumieć, o co chodzi.
<laughs> Powtórzyć.
I, i no ja pamiętam, że tak trochę miałem z chociażby z, z przeprowadzką, że miałem taką, miałem kiedyś takie marzenie, że chcę mieć na przykład własny dom. No nie, ale sobie myślę, no kiedyś to tam w przyszłości się zadzieje.
Mhm.
I, I miałem z tym taki luz, że to nie musi być tu i teraz. No ale sytuacja potoczyła się w ten sposób, ja głęboko wierzę, że Duch Święty tak to wszystko pokierował, że dostałem taką możliwość dużo wcześniej. I to w ogóle w momencie, kiedy jeszcze yy, nie, nawet nie wiedziałem, że zaraz zacznę też budować swoje życie też z drugą osobą, że jest już też taka perspektywa.
Mm. Mhm.
Nie, z perspektywy, że gdzieś jestem sam, no ale, ale myślę o, o kupnie domu w tym wypadku, no nie? I, i pamiętam, że pomimo, że to była tak potężna decyzja, tak no niesamowicie duży krok, taki no w skutkach można by było powiedzieć przeogromny, no bo to też się wiąże i z kredytem i tak dalej, no nieważne, no to, to czuję, że miałem w tym wszystkim pokój.
No duży krok, nie? To trochę zmiana życia w ten sposób. No.
I że dzięki temu, że miałem ten pokój, to miałem też takie przeświadczenie, że no dobra, Boże, jest to trochę dziwne, tego się teraz nie spodziewałem, mocno o to nie zabiegałem, ale mam taką okazję, szansę, I dużo się rzeczy może nie udać, bo to jednak jest duże też zobowiązanie, no ale ci ufam, że jakoś to będzie.
Mm. Mhm.
<laughs>
Czyli, czyli zobaczyłeś, że są realne narzędzia do tego, żeby to zrobić.
Tak.
Miałeś gdzieś tam w sobie to marzenie, no i tak przekalkulowałeś i stwierdziłeś, że no dobra, to czemu nie teraz, no.
No, no. Ale nie, nie było tutaj dużo takiego rozkminiania, siedzenia nad tym i takiego rozsądku, nie wiem, przeliczania, czy ja dam radę do końca życia i tak dalej.
No. No.
Znaczy, te, tak, znaczy też to jest wszystko moje subiektywne odczucie, tak?
Tylko po prostu to zrobiłeś.
No bo też miałem taką, a nie inną sytuację, byłem w takim, a nie innym miejscu.
No, takie ma być.
To jest wszystko moje subiektywne odczucie, tak? No bo też miałem taką, a nie inną sytuację, byłem w takim, a nie innym miejscu, że też wiedziałem, że nawet jeżeli gdzieś tam finansowo coś się w przyszłości może nie udać, no to mam też ludzi, którzy mogą mnie w tym wszystkim wesprzeć, jakby co pomóc, uratować.
No, takie ma być.
No ale też właśnie bardzo też myślałem o tym, że to jest ten Bóg i że jakoś sobie zawsze poradzę z nim. No i pojawił się ten pokój i mówię, dobra, wchodzę.
Okej.
I to, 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 to jedna z decyzji, no nie?
Mhm.
Inna, no to, no to tak jak wspominałem, czy właśnie chociażby zaręczyny z moją narzeczoną, to, to też było takie, no kurczę, aż tak długo jeszcze, trochę się teraz pouze, pouzewnętrzniam, aż tak super długo niby nie jesteśmy razem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale cała historia naszego poznania, to jak Bóg w tym mocno był od samego początku, mam wrażenie, znowu przyniosła mi taki pokój, że po co czekać, bo można, mogłem sobie to tłumaczyć tak, nie no, trochę się boję, bo przecież tu się nie sprawdziliśmy, tam się jeszcze nie sprawdziliśmy, w sensie jeszcze jej nie znam tak na sto procent, nie, jeszcze powiedzmy nie dotarliśmy się, tak jak to wiele różnych par mówi, a ja miałem takie, no dobra, ale to na to też nadejdzie jeszcze czas i to się może zadziać też nawet już jako, jak będziemy małżeństwem.
Mm.
I ktoś by mógł powiedzieć, no bardzo infantylnie tutaj myślisz i w ogóle tak mało tutaj zdrowego rozsądku, skoro myślisz, że się wszystko samo poukłada i tak dalej.
Mm.
No dla mnie to jest trochę nie do końca wytłumaczalne, ale mam wrażenie, że przez to, że czułem, że Bóg w tym jest od samego początku, że stawia mi konkretne osoby, daje mi konkretne znaki, to to wszystko zrodziło we mnie pokój, że jeżeli ja taką decyzję podejmę, jeżeli wejdę w to, to Bóg tak jakby uruchomi, otworzy kolejną falę błogosławieństw i On zawsze już w tym ze mną będzie.
Kolejny. Mm. Mm.
Nawet jeżeli się okaże później, że, jest, że są problemy, że jest trudno, no to, że On w tym jest. No, rozgadałem się.
Wow. Wow, no ale super.
<laughs> Ale to nie chodzi o to, żeby się chwalić czy coś, że kurczę, byłem taki super w podejmowaniu decyzji, tylko jakoś mi się to bardzo wiąże, nie?
<laughs> Super. Nie, ale dzięki za to, co mówisz, no nie? No bo to jest to, co powiedziałeś o tym, że y, coś jest twoją subiektywnym patrze- patrzeniem, takie ma być, nie?
No tak, no też o tym mówiliśmy.
Jakby ja, co tak, to zaraz przypomnij mi, żebym do tego wróci, wróciła, subiektywne, obiektywne, ale tak przechodząc do moich y, rzeczy, to mm, mm, w tych porach y, wyboru widziałam, że totalnie pierwszą porą wyboru to było Nie, że jakby ja byłam w pierwszej porze wyboru, <laughs> tak to powinnam nazwać, w momencie, kiedy wchodziłam w uwielbienie na przykład.
No. Mhm, mhm. Mhm.
Znałam już jakby taką adorację ze śpiewem i jakimiś przygotowanymi rozważaniami z oazy. Um, umiem grać na gitarze, nie jakoś perfekcyjnie i profesjonalnie, ale umiem. Lubię to, lubię śpiewać.
Mm. Mm.
I nagle pojawiła się przestrzeń we wspólnocie, gdzie yy, ludzie mówią, ej, a zróbmy adorację ze śpiewem, nie?
Mm.
Ej, a może uwielbienie? Spróbujmy się nauczyć, czym jest uwielbienie, nie? I ja totalnie się nie zastanawiałam, czy wejść w to, czy nie. Po prostu idę, bo mam pewne zasoby, już jakby spróbowałam różnych rzeczy wokół tego, używając śpiewu, gitary i modlitwy. Połączyło mi się to, sprawdzam, nie? Idę, idę w to, bo też mi się wydaje, że no teraz rozmawialiśmy o tym samym momencie podejmowania decyzji, no a potem i tak jest jeszcze bycie w tej wybranej decyzji i sprawdzenie tego po owocach, nie?
Mm. Tak.
I wtedy jeszcze mogę, jest cały czas, przecież to jakby nie definiuje mojego życia, nie?
No tak, jest, jest możliwość zmiany też tej decyzji, jeżeli jest to potrzebne, nie?
Tak, wycofania się na przykład, nie?
Wiadomo, że w niektórych sytuacjach będzie to trudniejsze, w niektórych prostsze.
No tak.
Wszystko zależy od kalibru podejmowanej decyzji, nie? Ale ja, ja myślę, że właśnie to, co ty teraz też powiedziałaś, mi się to trochę wiąże też z tym, że nie wiem, czy się z tym zgodzisz, ale mam wrażenie, że Bóg też znał pragnienie twojego serca i nawet jeżeli może nie nazywałaś tego, w sensie, że to nie było tak, że ty zanim weszłaś w uwielbienie, zanim zaczęłaś to robić w naszej wspólnocie, to że miałaś codziennie taką myśl, chciałabym to robić, jak do tego, jak do tego dojść, żeby to zrobić.
<laughs> No nie, <laughs> właśnie nie, no.
Nie siedziałaś z tym cały czas, tylko gdzieś to miałaś głęboko w sobie, bo może gdzieś kiedyś nawet ci to przyszło do głowy, żeby robić coś takiego.
No, nagle pojawiła się możliwość.
E,
Ale to nie musiało być nazwane, to mogło być podświadome.
to nie musiało być nazwane. I jak Bóg ci dał taką sposobność, to weszłaś w to i, i nagle się okazało, że to jest twoje miejsce.
No. No, no, tak.
Nie? No, ja to tak widzę. Trochę też może jak nasz podcast. No bo to też przecież była decyzja.
Ojej, tak, przecież to jest, no, <laughs> właśnie tak.
<laughs> Jakby nie patrzeć. I, i to, to, to też było bardzo spontaniczne, tak.
No, zaskoczyłeś mnie, bo w ogóle nie, nie pomyślałam o tym przed, przed nagrywaniem tego odcinka.
To też było bardzo spontaniczne i myślę, że oboje mieliśmy gdzieś takie marzenia, gdzieś głęboko w sercu, żeby takie rzeczy robić, jak robimy. W ogóle, żeby ewangelizować, żeby mówić o Bogu, ale też może właśnie używać do tego głosu, tak, bo tobie ktoś powiedział, yy,
Używać głosu do tego, nie? Bo to chodziło o to, no. Tak, ze wspólnoty koleżanka. Natalia, powinnaś czytać książki, bo masz taki uspokajający głos. I zaczęłam się pytać ludzi.
no właśnie.
Zaczęłam y, mówić, ej, co w ogóle y, myślę o tym, żeby założyć, nie wiem, podcast.
Hmm.
Co jakby i y, ja akurat pracuję w radiu, w polskim radiu i mm, Rozmawiałam z lektorami w, w radiu i oni mówią, no tak, przecież ty masz super dykcję. A ja y, żyłam w przeświadczeniu wcześniej, że bo byłam raz u logopedy i dostałam listę, listę ćwiczeń i byłam taka, o nie, ja seplenię. Na bank. <laughs> No nie? I nagle zaczęło się to odczarowywać, nie?
No, patrz, jak się, patrz, jak się Bóg posłużył innymi ludźmi w tym wypadku, nie?
No.
Z mojej perspektywy wyglądało to tylko troszkę inaczej, no bo ty mnie zapytałaś. Znaczy inaczej, ty mnie zapytałaś, co w ogóle sądzę o takim pomyśle, ale nie jeszcze w kontekście tego, że, że mnie w tym widziałaś, tylko że sama myślałaś o tym, że zaczniesz po prostu coś robić. No i mówię, że super pomysł, ale że fajnie byłoby e, jeszcze zaprosić kogoś do jakiegoś duetu, prowadzić jakieś rozmowy.
Eee, sam się podłożyłeś.
No i Natka się długo nie zastanawiała, bo kolejną wiadomość, jaką wysłała, chyba od razu, no to, to było, ej, a może ty?
<laughs>
<laughs> I, i to było takie...
Tak, ja pamiętam, że ci napisałam, no tak, bo przecież ty też masz super głos, nie? To było takie...
No, to było takie na szybko wszystko podjęte. A i to jest ciekawe, do, bo ja jeszcze będąc w liceum, ja myślałem w ogóle o dziennikarstwie.
Hmm.
Więc może nawet trochę o tym zapomniałem. Marzyła mi się kiedyś praca w radiu, więc to też jest ciekawe, że Bóg jakoś to wykorzystał, wyciągnął też z głębi mojego serca i, i postawił nas tutaj, gdzie jesteśmy. Ale uwaga, uwaga, to też nie jest tak, że jak weszliśmy w to, jak podjęliśmy tę decyzję, to że to wszystko było już takie piękne, przyjemne i to wszystko było tylko usłane różami, bo biorąc pod uwagę to, co się dzieje zresztą teraz i to, co widzicie na naszym kanale, wszelkie zmiany, które były w tym roku, dotyczące różnych serii i tak dalej, to, że mamy teraz tę serię i podsumowujemy wam, wam właśnie serię z naszym gościem, już kolejnym, no świadczy o tym, że my musieliśmy i tak naprawdę, pomimo podjętej decyzji, później jeszcze przejść kolejny konkretny proces, no nie?
Pewnie, no. Hm. Tak.
Ja nawet...
Sprawdzić owoce, bo to o to chodziło tak naprawdę, nie?
Tak, tak, tak. Ja, ja gdzieś też wychodzę z założenia, to moja historia, nie mówię, że też Natalii, że na początku też moje serce nie było w, w odpowiednim miejscu, że pomimo, że te decyzje tak łatwo podjąłem, wszedłem w to, to, to później sobie myślałem, jejku, ale dlaczego ja to robię? Ja, to nie jest miejsce dla mnie. I pytanie, czy na przykład nie robię tego dlatego, że no mam jakąś pychę, że jakoś moja przeszłość mnie definiuje, bo, bo na przykład czułem się kiedyś niedowartościowany i teraz chcę być na świeczniku.
O.
I, i zacząłem trochę drążyć i szukać też takich rzeczy, no nie? I, i zacząłem sobie zadawać pytanie, czy to jest Boże?
No.
Czy to na pewno jest to miejsce?
Mhm, mhm, mhm.
No nie? I, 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 i znowu pojawiła się decyzja, ale później też jakaś weryfikacja, korygowanie trochę tej ścieżki, no i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Tak? Czy to już jest miejsce idealne, docelowe? No ja tego nie wiem, myślę, że oboje nie wiemy, tak?
Ja też nie wiem, nie wiem, no.
Ale myślę, że właśnie ten, ta cała droga składa się z wielu decyzji, nie? Jest bardzo dużo, co, tak, co, co chwilę.
Tak, bo to jest proces, nie?
Wszyscy jesteśmy w procesie. Wszyscy jesteśmy w procesie.
Tak, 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 tak.
W ogóle mm, bardzo mi się spodobało y, w trakcie rozmów z Grzegorzem to, że właśnie ten temat emocji i tego poznawania siebie.
Mm. To jest jeszcze ważne.
To jest w ogóle jakiś taki, no nie wiem, ja tego doświadczam bardzo na terapii, ym, że mogę, ym, obserwując sytuację w swoim życiu, powoli się uczyć nazywania emocji.
Mm.
No bo tak jak już wspomniałam w którymś właśnie odcinku z Grzegorzem, że złość była, jest, dla, jest ciągle dla mnie taką emocją, której nie potrafię nazwać bardzo często.
Mm.
Widzę, że coś się dzieje, mam ochotę, nie wiem, jakby wracam z jakiejś sytuacji i myślę, ojej, powiedziałabym jej to, to i to, no nie? I po, po tym wyobrażeniu tej roz, idealnej rozmowy, no mamy takie na, na przykład doświadczenie, że czujemy się na przykład upokorzeni i że y, powiedzia- wtedy to bym jej powiedział to i to, nie?
Mm.
Mam już mnóstwo wspaniałych rozwiązań w, w głowie.
Mhm.
No i wokół tych myśli jakby mogę się uczyć, że okej, to jest o złości.
Mm.
Ale kiedy spotykam się z tą złością, to czasami mam takie poczucie, że czuję coś silnego, ale nie wiem, co to jest, nie? I często jest to właśnie złość. Ciekawe, to świadczy o tym, jak, jak, w jakiej atmosferze byłam wychowywana, że nie można się złościć, nie?
Mhm.
Złość piękności szkodzi, nie?
Mhm.
Nie, nie może przecież złość, to jest grzech główny, no nie? Nie można. No nie, nie odchodzi.
To, tak, naprawdę musimy i marzy nam się zrobić serię w ogóle o emocjach, ale też o psychoterapii takiej chrześcijańskiej, bo ty masz takie doświadczenie terapii, ja go nie mam i, i, i mamy nadzieję, że jedna z kolejnych serii właśnie poruszy ten wątek, bo nam się to mocno nasuwa i to wraca.
Mm, mhm.
Tylko na przykład ty umiesz tak nazywać takie rzeczy, mówić na przykład o spotkaniu się ze złością, a ja, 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 ja tak siedzę i tak, no dobra, ale o co chodzi?
No.
Jak się można spotkać ze złością, nie? Mamy zupełnie różne doświadczenia i tak, te definicje też, no.
Właśnie, no kurczę. Te definicje, nie? Też są takie.
I to, że ja może mniej trochę zwracam uwagę na, na, na swoje emocje, bo też aż tak może głęboko w nie nie wchodziłem do, do tej pory, nie? Nie mam takiego doświadczenia, dlatego no fajnie by było też się zająć tym tematem.
No, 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 no. Dajcie znać, czy by, by to was interesowało w ogóle.
I to gdzieś tam wraca, więc, więc myślę, że, że to jest jakiś kierunek na, na, na najbliższy czas.
No.
Mm. Ten temat w ogóle też strapienia i pocieszenia to jest też tak trudne do zrozumienia.
Tak.
Ja akurat ten odcinek prowadziłem z, z ojcem Grzegorzem.
Dla mnie jest właśnie trudne e, znaleźć to miejsce, w którym jestem. I, i to, że na przykład, to też kiedyś usłyszałem, e, notabene też od ojca Grzegorza, że to, że akurat teraz no, czuję się gdzieś tam słabiej, że czuję się niewypoczęty, zmęczony i w ogóle przez to jestem w jakimś dołku, to wcale nie oznacza, że to jest już od razu strapienie.
Tak, to prawda, no.
To mnie wtedy bardzo mocno zatrzymało, bo już sobie myślałem, strapienie.
Mhm.
To już jest na pewno strapienie. To już jest coś złego, co teraz z tym zrobić? Już muszę uruchamiać cały system, że nie mogę teraz zmieniać decyzji, nie mogę podejmować nowych.
Jak tu się ratować? Aha, okej.
E, tak, wprowadzam się w stan jakiejś tam hiberna- hibernacji i czekam, nie?
No.
Powiedzmy, bo tak trochę...
Zamiast się wyspać na przykład.
A zamiast po prostu się wyspać, nie?
<laughs>
To, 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 to o to chodzi. To akurat ten przykład konkretny i, i właśnie, osoba z boku, która mówi ci, nie, ty nie jesteś we w strapieniu, nie?
Rozumiem.
To jest tak potrzebne, bo samemu to sobie możemy takie rzeczy po prostu za, za, za przeproszeniem nawalić do głowy, nakłamać sobie, nie, ja już jestem w strapieniu, już koniec świata, nie? Albo, jest, albo no rozumiesz, fajnie jak ktoś cię konfrontuje.
Mhm.
Czy to spowiednik, czy to przyjaciel, czy to mąż, żona, ktokolwiek, ale ważne, żeby był ktoś w twoim życiu, kto cię konfrontuje i spojrzy na twoją sytuację właśnie tak trochę z boku, oceni na podstawie tego, co, co widzi w twoim życiu, a też na podstawie tego, co ty powiesz o swoich emocjach, o swoich uczuciach, nie?
Mhm. Mhm. No. No i to też widzę to w kontekście takim, że y, na przykład ktoś na przykład faktycznie jest w strapieniu, ale mówi, nie no, Bóg się ode mnie odwrócił, nie?
Mm.
Ja myślę, że nie wiem, to jest depresja albo, yy, albo tracę wiarę.
Mhm.
I wtedy ktoś z boku mówi, ej, wiesz co, a może po prostu jesteś w strapieniu i poczekaj jeszcze chwilę. Bo no, z tego, co kojarzę, mogę się teraz mylić, ale słyszałam, że depresję można określić dopiero po dwóch tygodniach takiego stanu, że nie chcesz wstawać z łóżka, no nie?
Okej. Mhm.
Albo no nie masz realnie ochoty i cię to jeszcze dołuje i tak dalej. Nie jestem specjalistą, tutaj zaznaczam, ale dwa tygodnie to jest naprawdę długo, nie?
Mm. Mm.
Więc yy, tak, to też po, potrzeba wtedy kogoś, kto ci to nazwie, że to jest trapienie, więc luz.
No to
Daj sobie luz.
tak. E, jeszcze jeden temat mi się nasuwa.
No.
Tak, to nie, nie było w zasadzie aż tak powiedziane mm, w tej serii, ale temat tego, że ważne decyzje w życiu, takie, znaczy, no przede wszystkim mam wrażenie, że te takie kluczowe, te takie przełomowe, Uważam, że dosyć często niosą ze sobą konkretny też ciężar, trud, jakiś wymiar straty.
Mhm.
Ja mam takie doświadczenie, że pomimo całego dobra, które się zadziało w moim życiu ostatnio, pomimo tego, że Bóg mnie uważam, że świetnie przeprowadził przez te ostatnie miesiące, to też wiem, e, co straciłem.
Mhm, mhm.
Że to, to, to nie jest takie wszystko zero-jedynkowe i kolorowe, że po prostu takie słodko, słodko pierdzące, tak, że po prostu teraz to już jest pięknie i, i w ogóle wspaniale.
Teraz to już tylko coraz lepiej, nie? <laughs> Tak.
No nie. Jest dobrze, może być pięknie i wspaniale, ale ja też mam dużą świadomość tego, z czym to się wiązało, że nie wszystko było takie proste, że nie każda decyzja, pomimo gdzieś tam jakiegoś pokoju serca, no musiała być czasami gdzieś dłużej rozeznana i to nie było od tak.
Mhm.
I czasami ja musiałem mieć świadomość, wchodząc w coś nowego, podejmując konkretną decyzję, że ja też coś tracę, coś zostawiam, że tego wina nie wleję, nowego wina do starych bukłaków.
Tak. Czyli to jest ta świadomość, nie? Mhm.
Nie? Bo, bo te bukłaki po prostu rozsadzi.
Mhm.
I wtedy ani nie będzie tego, co nowe, ani już może nie być tego, co stare.
Hmm.
A ja zostanę w środku niczego. Nie? To już jest w ogóle, trochę wypłynąłem na trochę inne wody, ale to, to mi gdzieś bardzo w duszy gra w ostatnim czasie.
Hmm.
I to może to jest też trochę do tych osób, które nas słuchają i które boją się wejść w jakieś nowe miejsce w życiu, bo się boją straty, boją się pozostawienia tego, co mają obecnie, bo nie wiedzą, co stoi za rogiem. No słuchajcie, jeżeli...
Albo na przykład wydaje się, że, y, mm, że to, co, że strata nie jest, bol- że, że jeżeli to jest dobra decyzja, to strata nie jest bolesna.
Hmm,
No strata jest stratą, więc z definicji <laughs> jest, jest trudna, nie?
tak, ona będzie boleć. Ona będzie boleć i może zostać po niej blizna.
To teraz pytam, no tak, to już wracam do tego, że Bóg jest celem i co mnie przybliża do Boga, ale to nie zawsze jest prosty, proste kryterium.
No, no, no. No, to nie, to nie, nie jest proste, ale właśnie w tym wszystkim warto mieć taką świadomość, nie? Że, że nie wszystko jest takie zero-jedynkowe, proste, łatwe, lekkie i przyjemne, ale właśnie jest coś, co pozwoli mi być bliżej Boga, a coś, co mnie od Boga oddali albo nie pozwoli mi być tak blisko, tak jak w sytuacji, kiedy podjąłbym faktycznie tę te decyzję i poszedł gdzieś dalej i głębiej, wszedł na jakieś nieznane wody i, i w ogóle zaczął chodzić po tej wodzie z Jezusem, nie?
Mhm. No tak, ale to może trzyma, trzymajmy się tego, czym os- zakończyliśmy ostatni odcinek.
Hmm.
Wszystko będzie dobrze, bo Bóg jest dobry.
Amen.
Wszystko będzie dobrze. I jeszcze to, o czym nie, co nie za bardzo wybrzmiało w tych odcinkach, to obraz Boga.
No właśnie.
No nie, że my mamy często taki mm, obraz Boga y, Boga, który jest scenarzystą. Czyli On ma dla nas plan, On jest gdzieś zapisany, ma taką wielką księgę ze scenariuszem i my tylko musimy się odpowiednio to jakby wpasować w to, że ta jedna decyzja dzieli nas od tego, że już wejdziemy w Boży plan i wszystko będzie super.
Mm. Tak.
No nie, jak na nartach dusz. Chociaż ja nie lubię jeździć na nartach, to, to nie jest dobry <laughs> przykład dla mnie.
Ja też nie. Mm. Ja to bardziej autostrada, no.
<laughs> No dobra, tempomat.
Już do, do, do tempomat to jest fajne.
<laughs> Tempomat. <laughs>
Czasami trzeba też wyhamować.
Ale właśnie, że to tak jak jakby patrzenie na związek jako, że ja muszę znaleźć tylko tą odpowiednią, zapisaną mi w gwiazdach, w chmurach osobę.
I już wszystko się później samo ułoży.
Tak, tak. A jak jest źle, to znaczy, że to nie jest ta osoba, nie?
O, tak.
No nie. <laughs>
No nie. <laughs>
No, Bóg scenarzysta.
No, no ale um, obraz Boga. Obraz Boga to zawsze wraca w różnych rzeczach, a w kontekście podejmowania decyzji też bardzo, bardzo mocno.
Tak.
Bo jeżeli Mu nie ufamy, jeżeli nie czujemy Jego wielkiej miłości i tego, że nawet jeżeli podejmiemy złą decyzję e, i w którymś momencie zrozumiemy, że jest zła, to to wcale nie oznacza, że Bóg wtedy spojrzy się na nas i powie, no i co zrobiłeś?
I tu chodzi o świadomość. Mm, a ja ci mówiłem.
I teraz to spadaj, bo ja ci mówiłem i już teraz nie masz mojej pomocy, nie masz mojego błogosławieństwa.
A nie, no tak.
No nieprawda. Nieprawda. On będzie zawsze z nami i zawsze nas będzie kochał tak samo, niezależnie od podjętej decyzji.
No. Mam jeszcze jedną myśl. Nie wiem, czy już za długo, czy nie. Ile mamy?
Ym, no jakieś już dwadzieścia parę mamy, nawet dwadzieścia pięć.
To szybko, to szybko.
No dawaj.
Yy, wychodzenie ze schematu yy, takiego, że coś jest właśnie gdzieś zapisane i ja muszę się tylko do tego do, dopasować.
Mhm. W gwiazdach.
Yy, w gwiazdach, w drodze mlecznej. Yy, właśnie ja często wpadam coś, w coś takiego, yy, że yy, tak jakby wydaje mi się, że ktoś musi mi powiedzieć, co ja mam zrobić.
Mhm.
To wynika z tego, że ja nie ufam sobie.
Mhm.
Że na przykład y, łatwiej jest pomyśleć, że dobra, to ksiądz pewnie oczekiwałby ode mnie tego i tego.
Mhm.
Albo przyjaciele, którzy mnie znają, sugerowali mi ostatnio, że powinnam cokolwiek, nie? Powinnam być jakaś i coś wybrać. I brakuje mi energii na to, żeby zastanowić się, ej, co ja chcę.
Mhm.
Nie? Że w sensie to też jest, też jest psychologiczne <laughs> podłoże, ale właśnie takie, że ja naprawdę mogę zaufać sobie, nie?
Tak.
Że to, to nie jest tak, że jest pewien schemat podejmowania decyzji i dla mnie jest, muszę wybrać takie i po prostu muszę się wstrzelić w to, nie? Ja mogę zaufać sobie i mogę pomyśleć, na co ja mam ochotę właściwie.
Mm.
Tak jakby oddziel- odrzucając wszystko, co inni mówią, co ja bym chciała. No bo to jest moja decyzja, a nie ludzi. Nie?
Tak.
Ja będę miała konsekwencje tej decyzji.
Tak.
No, to, to, to jest w ogóle gruby, osobny temat.
No, to myślę, że to...
Co, co robić, kiedy ludzie chcą podjąć decyzję za ciebie albo...
Albo my chcemy, żeby potwierdzać się innymi oso- osobami, nie?
Tak, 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 tak. Ojej. Nie, to co...
To myślę, że z psychoterapeutą jakimś musimy porozmawiać.
Tak, no, dokładnie.
<laughs> Tak. No dobra, fajne rzeczy nam wyszły.
Chyba dobre podsumowanie tej serii. Kto wie, może kiedyś ta seria jeszcze będzie kontynuowana.
Dawajcie znać, co byście chcieli usłyszeć w tej, tej kwestii, no.
Tak, tak, właśnie, bo myślę, że dużo dzisiaj też zostało ważnych rzeczy powiedzianych i może coś wam jeszcze się nasuwa. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Subskrybujcie.
Zapraszamy też na naszego Instagrama, Patronite'a. Możecie nasz, nas wspierać również przez YouTube'a. Jest taki przycisk Wesprzyj.
Tak.
Dziękujemy.
Dzięki. Codziennie o osiemnastej znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
Wysłuchasz tu też rozmowy, w których razem z naszymi gośćmi szukamy odpowiedzi na trudne pytania dotyczące wiary i Kościoła. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast.
No, powiem ci, że się nie spodziewałem tak dobrego odcinka.
No nie?
<laughs>